Hola, muy buenas, cześć, witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu Język hiszpański przed wyjazdem na wakacje. Dzisiaj odcinek językowy. Mam nadzieję, że w zeszłym tygodniu udało Ci się przesłuchać drugą część mojej rozmowy z Magdą, czyli mieszkanką Gran Canarii, a dzisiaj bierzemy się do pracy. Rodzajniki. Czy ich używać, czy ich nie używać? Czy to jest ważne, żeby postawić rodzajnik, czy nie? Zapraszam. Cześć, mam na imię Paulina, pomagam innym komunikować się w języku hiszpańskim. Robię to sto procent online, robię to po to, abyś to Ty mógł wyjechać na swoje wymarzone wakacje lub po prostu kiedyś przeprowadzić się do Hiszpanii. Stworzyłam swoją autorską metodę H O P, hiszpańskie obyczaje, proces, według której uczę języka hiszpańskiego. Dzisiaj odcinek językowy, ale zanim sobie zaczniemy, jak zawsze informacje dla osób zainteresowanych. Ruszyły zapisy na kurs od podstaw, jest grupa poranna i popołudniowa. Na dany moment, kiedy nagrywam ten podcast, jest grupa poranna, na którą są jeszcze miejsca. Grupy poranne zawsze wolniej się zapełniają, więc jeśli chcesz się jeszcze załapać, to napisz do mnie. I tak jak zawsze powtarzam, osoby z tak zwanej tajemnej listy mają zawsze najszybciej informacje, następnie newsletterowicze, a na samym końcu informacje dostają osoby z social mediów. Także jeśli słuchasz podcastu regularnie, to myślę, że doskonale wiesz o zapisach i jeśli pobierałeś, pobierałaś kiedyś kartę pracy, to automatycznie jesteś w moim newsletterze i czerpiesz z tego benefity. No to co? Zabieramy się do pracy i zobaczymy, czy rodzajniki w języku hiszpańskim są ważne. Preparado? Preparada? Empezamos! Jeśli powiem Ci, że jadę na wakacje na La Palmę, to gdzie jadę na wakacje? Jeśli powiem Ci, że jadę na wakacje na Palmę, to gdzie jadę na wakacje? Jeden rodzajnik, a tak duża różnica. Jeśli miałeś, miałaś okazję zwiedzać wyspy w Hiszpanii, to wiesz, że La Palma to jedna z wysp kanaryjskich. Natomiast jeśli zwiedzałeś, zwiedzałaś wyspy Baleary, to wiesz, że Palma to stolica Majorki, czyli Palma de Mallorca to po prostu stolica wyspy Majorki. No i teraz jeden rodzajnik, a taka różnica. Co jeszcze oznacza słowo, jeśli już jesteśmy przy okazji przy słowie palma, co jeszcze oznacza słowo La Palma? No otóż nie oznacza ona słowa palma, tylko oznacza wewnętrzną część dłoni. Natomiast palma, palma taką, jaka rośnie bardzo często w Hiszpanii, to jest nic innego jak La Palmera. Czy rodzajnik ma znaczenie w języku hiszpańskim? No w tym przypadku ma dosyć duże znaczenie, bo <laughs> możesz powiedzieć, że jedziesz na Wyspy Kanaryjskie albo na Wyspy Baleary. W sumie to dwa różne kierunki i może wyjść z tego mała pomyłka. Natomiast jeśli już jesteśmy przy rodzajnikach, to podam Ci po jednej zasadzie a propos używania lub nie rodzajników. Jeśli słuchasz mojego podcastu od samego początku, to wiesz, że istnieją rodzajniki męskie, żeńskie, W liczbie mnogiej, w liczbie pojedynczej i że są rodzajniki określone i nieokreślone. Szybkie przypomnienie, rodzajniki określone to jest el, la, los, las, rodzajniki nieokreślone to jest un, una, unos, unas. I do każdych z nich podamy sobie jedną zasadę. I takie zasady, jeśli słuchałeś, słuchałaś moich podcastów, to wiesz już, że istnieją. Jeśli mówimy o swoim zawodzie, na przykład ¿qué haces? ¿A qué te dedicas? ¿En qué trabajas? To odpowiedź jest soy profesora. I teraz w tym przypadku, jeśli mówimy ogólnie o swoim zawodzie, to nie musimy użyć rodzajnika, po prostu jest brak rodzajnika. Czyli pierwsza zasada, kiedy w ogóle nie używamy rodzajników, jest właśnie w przypadku tego zdania. Natomiast kiedy używać rodzajnik określony, na przykład podaję zawsze taką zasadę moim uczniom, zresztą też taka rolka przewijała się na moich mediach społecznościowych, że czasownik doler, czyli że coś mnie boli, me duele, zawsze, ale to zawsze pojawia się z rodzajnikami określonymi. To znaczy, jeśli mówimy, że boli mnie głowa, bolą mnie nogi, to zawsze użyjemy rodzajnika określonego, jeśli chodzi o części ciała, czyli me duele la cabeza, me duelen los pies. Nie użyjemy tam niczego innego. Ja wiem, że czasami chce nam się wstawić tam coś innego. Pomimo to, że po polsku też tego nie robimy, to wstawiamy tam różne inne rzeczy. Tutaj musi być rodzajnik określony. I jeszcze jedna zasada, ale do rodzajników nieokreślonych, czyli kiedy używać rodzajników nieokreślonych, to też miało miejsce na moim podcaście, jak rozmawialiśmy sobie o ubraniach i wchodziliśmy do sklepu z ubraniami i pytaliśmy się pani ekspedientki, czy mówiliśmy do pani ekspedientki, że szukam czegoś tam, na przykład szukam czerwonej sukienki. I teraz jeśli ta ekspedientka nie wie, o jakiej ty sukience mówisz, to musimy użyć takiej konstrukcji busco i tutaj będzie plus rodzajnik nieokreślony, czyli na przykład busco un vestido rojo. Szukam czerwonej sukienki. Ta ekspedientka nie wie, jaka to jest sukienka. Ona wie, że ty szukasz jakiejś czerwonej sukienki, ale ona jeszcze nie wie, czy to będzie na ramionczkach, z długim rękawem, z krótkim i tak dalej. Więc w tym przypadku będziemy używać rodzajnika nieokreślonego. Podsumujmy sobie trochę tych zasad z różnych kategorii, bo oczywiście tych zasad jest dużo, dużo więcej. No właśnie, gdzie jedziemy na wakacje, jeśli jedziemy na La Palmę? La Palma to jedna z Wysp Kanaryjskich. Natomiast jeśli jedziemy na Palmę, jeśli jedziemy do Palmy, bo w zasadzie to będziemy jechać do miasta, <laughs> ale rzeczywiście, które się znajduje na wyspie. Palma to po prostu Palma de Mallorca, czyli stolica Majorki. Kiedy użyjemy rodzajnika określonego? Wtedy, kiedy będziemy używać czasownika doler, czyli boli mnie gardło, boli mnie głowa, czyli boli mnie głowa, me duele la cabeza. Kiedy nie użyjemy? Wtedy, kiedy będziemy używać czasownika ser plus twój zawód, czyli na przykład soy profesora. A kiedy użyjemy rodzajnika nieokreślonego? Wtedy, kiedy będziemy na przykład poszukiwać jakiegoś ubrania i druga osoba nie wie, o czym my mówimy, czyli wprowadzamy coś po raz pierwszy, czyli busco un vestido rojo.
Mam nadzieję, że powoli, powoli będziemy posuwać się do przodu, jeśli chodzi o rodzajniki określone, nieokreślone, kiedy ich używać, kiedy ich nie używać. To był jakby taki wstęp, żeby w ogóle uświadomić Ci, że tego, czego uczyliśmy się na samym początku podcastu, zaczyna się robić trochę bardziej zaawansowane i bardziej na poważnie. Zapraszam Cię na kolejny odcinek mojego podcastu już za tydzień. Jeśli masz ochotę postawić mi wirtualną kawę, to będę bardzo, bardzo wdzięczna. Już niedługo będę podejmować temat i poszukiwać specjalisty od dźwięku po to, żeby mi doradził, co zrobić, czy trzeba kupić nowy mikrofon, czy może trzeba kupić tak zwany adapter, który poprawi jakość dźwięku. Wirtualna kawa znajduje się w opisie tego podcastu. Jeśli masz ochotę mi postawić wirtualną kawę i wesprzeć mój podcast, to zapraszam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Dla osób, które chcą uczyć się ze mną języka hiszpańskiego, zapraszam do bardzo szybkiego kontaktu. My słyszymy się już za tydzień. Muchísimas gracias. Hasta luego.